Dzień dobry, w dzisiejszym filmie powiemy sobie, w jaki sposób Home Assistanta zainstalowanego w Dockerze w Raspberry przenieść na inną kartę S D. Pokażemy, w jaki sposób wykonać kopię zapasową, a potem przenieść ją na inną kartę i uruchomić Home Assistanta w innej wersji. Na szczęście od wersji kwietniowej z roku dwa tysiące drugiego Home Assistant zainstalowany w Dockerze ma już opcję robienia backupu. Wchodzimy w konfigurację i od wersji kwietniowej w tej konfiguracji mamy już opcję kopia zapasowa. Klikamy w kopia zapasowa i na dole wykonaj kopię zapasową. Utwórz kopię zapasową bieżącego katalogu konfiguracji. Tworzy się nasza kopia zapasowa. Za chwilkę zostanie ona utworzona. We wcześniejszych wersjach nie było tej możliwości w Dockerze. Już jest kopia zapasowa, pobierzmy ją sobie i sprawdzimy za chwilę, co jest w środku. Otworzyliśmy sobie pobrany plik, to jest nasza kopia. W kopii mamy kolejny plik Home Assistant tar G Z. Otwieramy go. Tutaj mamy katalog Data, a w nim mamy praktycznie całego Home Assistanta. Z nich najważniejsze katalogi to Cloud, Storage, e, i oczywiście Custom Components i nasze pliki konfiguracyjne, łącznie z bazą danych, bazą danych, którą tutaj widzimy. To wszystko skopiujemy sobie na nową kartę S D i uruchamiamy ponownie, e, zmieniając kartę w Raspberry. Wkładamy nową kartę do Raspberry, logujemy się przy pomocy WinSCP i mamy już obraz tego, co jest na dysku. Wgrałem już tutaj w katalog Home Assistant całą kopię, którą utworzyliśmy, e, w poprzedniej części filmu. Dodatkowo dodałem do tego jeszcze plik Docker Compose, który wcześniej zgrałem ze starej karty. W tym pliku Docker Compose mam zapisane kontenery, które będą działały na mojej, y, malinie. Przechodzimy teraz do uruchomienia Home Assistanta. Moglibyśmy od razu uruchomić wszystkie kontenery, które zapisane są w pliku Docker Compose, jednak jest ich trochę i ściąganie ich wszystkich trochę by potrwało, po co film przedłużać, dlatego też, e, uruchomię tylko niektóre z tych kontenerów. Po pierwsze, całość można by uruchomić poleceniem sudo docker compose up minus d.
I wtedy pobierane były obrazy wszystkich kontenerów, które mają działać w Raspberry. Uruchomimy jednak po kolei. Najpierw uruchomimy Mosquitto. U mnie ma ono nazwę w pliku docker compose M Q T T. A więc poleceniem sudo docker compose up minus d M Q T T tworzymy pierwszy kontener. Pobierany jest obraz Mosquitto, zapisywany na dysk, rozpakowywany i tworzone jest M Q T T. Drugą rzeczą, którą utworzymy, będzie oczywiście nasze, nasz Home Assistant. Tym samym poleceniem tworzymy Home Assistanta. Oczywiście mały błąd, bez myślnika tam jest. Tak jest zapisane w pliku docker compose yaml. Pobierany jest teraz Home Assistant, pobierany jest obraz, tworzony jest i za chwilę będzie już kontener już działa. W moim Home Assistancie używam między innymi protokołu Zigbee. Mam wpięty do Maliny koordynator Zigbee, dlatego muszę też uruchomić kontener Zigbee to M Q T T. Ze starej karty zgrałem sobie plik data i kopiuję go do ka-, do katalogu Zigbee to M Q T T. On ma plik configuration yaml i dodatkowe pliki, tak jak mój Paco korytarz J S. Po skopiowaniu uruchamiamy Zigbee to M Q T T. Tym razem pokażę inne polecenie sudo docker pull Zigbee to M Q T T. I teraz najpierw będzie ściągany z serwera obraz naszego Zigbee to M Q T T. Za chwilkę rozpocznie się ściąganie. A dopiero po ściągnięciu wydam polecenie sudo docker compose up minus d przez Zigbee to M Q T T. Oczywiście można to pull pominąć, on i tak będzie go tworzył. Pokazuję tylko, że obraz jest pobierany z dysku, najpierw pobierany, potem rozpakowywany, a dopiero potem tworzony jest kontener. Po pobraniu całości będzie oczywiście polecenie sudo docker compose up minus d Zigbee to M Q T T. W ten sposób uruchomiliśmy Mosquitto, Home Assistanta i Zigbee to M Q T T. Po skończeniu rozpakowywania zobaczymy za chwilę, czy działa nasz Home Assistant.
Włączamy Home Assistanta i sprawdzamy. Faktycznie działa. Wszystko, co było wcześniej, e, działa. Mamy wszystkie rzeczy, które wcześniej działały. Jedyną rzeczą, która zginęła mi, to jest czujnik D H T. Dlatego, że Home Assistant od wersji kwietniowej dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nie obsługuje D H T wpiętego bezpośrednio do maliny, a z tego co czytałem, także w kolejnych wydaniach będzie odchodził od bezpośredniego sterowania pinami G P I O z Raspberry. Oczywiście da się to ominąć, da się coś z tym zrobić. Pokazaliśmy, w jaki sposób przenieść Home Assistanta na inną kartę. Przy okazji przeniesione zostało Mosquitto i przeniesione zostało Zigbee to M Q T T. Na dzisiaj to wszystko. Zachęcam do subskrypcji, do komentarzy. Jeśli jakieś błędy, to też warto o nich napisać. A także warto pisać, co jeszcze mogę nagrać, co jeszcze mogę pokazać w Home Assistancie, czy w ogóle w temacie inteligentnego domu. Pozdrawiam.